Polacy, bracia rodacy, mieszkający w Wielkiej Brytanii nie chcą brać udziału w spisie ludności. No, co zrozumiałe, boją się kar za pracę na czarno, boją się utraty zasiłków, no, boją się.
Ale ty się dziwisz? Ty się dziwisz.
Nie.
125 lat zaborów, okupacja, 50 lat komuny.
Okupacja.
No to przecież to
Komuny.
PiS, Tusk potem.
wszystko zrobiło swoje, no tak? No to po co się ujawnia?
Słusznie, słusznie.
Tak.
Ja, słuchajcie, też zawsze uważam przy wszelkich spisach, a to podam o jedną krowę mniej, a to połowę dzieci, tak.
Tak jest.
Do jazdy windą się nie przyznaję na przykład.
No bo też po co to komu wiedzieć, prawda?
No, wiedzieć, no.
No i po co w ogóle nas spisywać?
Tak.
Czy myśmy co, prędkość przekroczyli?
Tak, zawsze jak były jakieś spisy, no to nasz naród świetnie się spisywał. No
Sam.
W taki właśnie sposób.
właśnie w taki sposób, prawda?
No tylko rodacy tym razem nie przesadźcie, bo jak ze spisu wyjdzie, że na wyspach jest to dwóch Polaków i krowa, to Brytyjczycy zaczną coś podejrzewać.